Robert Lewandowski zmienia klub. Przejdzie z Bayernu Monachium do Barcelony za astronomiczne pięćdziesiąt milionów euro. Tą kwotą pobił dotychczasowy polski rekord transferowy należący do Krzysztofa Piątka. Słynny klub z Katalonii ma zapłacić Bayernowi Monachium pięćdziesiąt milionów euro. To najwyższa kwota za transfer polskiego piłkarza w historii. Dotychczas numerem jeden w statystykach był inny napastnik Krzysztof Piątek, który z Genoi do A C Milan przeszedł za trzydzieści pięć milionów euro. Aktualna kwota transferowa Roberta Lewandowskiego przebija także bardzo mocno wynik jeszcze jednego napastnika reprezentacji Polski, Arkadiusza Milika, za którego Napoli zapłaciło Ajaxowi Amsterdam trzydzieści dwa miliony euro. Na czwartym miejscu w historii najdroższych polskich transferów plasuje się Grzegorz Krychowiak, za którego P S G zapłaciło dwadzieścia siedem i pół miliona euro. Natomiast pierwszą piątkę zamyka Wojciech Szczęsny, za którego Juventus musiał wyłożyć Arsenalowi jedyne osiemnaście milionów euro.